No.
Kolejny tydzień, kolejny utwór omawiamy w naszym cotygodniowym cyklu Building the House of Ink. W tym tygodniu omawiamy utwór Paper Streets. Jest to utwór, który mogę nazwać jednym z faworytów z płyty, według mnie. Jest to kawałek jeden z mocniejszych, jeżeli tak to mogę nazwać. Nisko strojony, riffowy, może trochę podobny do Lost Prophet w pewnych momentach, ale na pewno nie brakuje mu przestrzeni, szczególnie w refrenie. Niesamowity, wchodzący w głowie refren i lidy. Lidy też są niesamowite w tym kawałku.
Paper Streets to drugi najmocniejszy kawałek na płycie prawdopodobnie, co nie oznacza, że jest cały mocny. Jest dość, tak jak każdy z utworów, które omawiamy, różni się w pewien sposób od poprzednich. To jest ta cecha charakterystyczna The House of Ink, że żaden utwór nie jest taki sam jak pozostałe. Tak Paper Streets jest tak, powiedziałbym, jest sinusoidalne, bo te partie melodyczne mieszają się z partiami mocnymi pół na pół. Jest to utwór zdecydowanie gitarowy. Są symfonie, ale są to śladowe ilości symfonii. Jest odrobina elektroniki. Jest dużo przestrzeni.
No zróbmy to. Jest trochę przestrzeni.
Podczas tych vlogów nigdy nie omawiam raczej warstwy lirycznej i czy też samego konceptu albumu, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie chcę wam niczego spoilować. Chcę, żebyście sami doświadczyli tej historii, jaka mamy do przedstawienia. Natomiast jeżeli widzieliście nasz post z preorderem albumu, zauważyliście, że całość podzielona jest na dwa rozdziały. Paper Streets jest tym utworem, który kończy pierwszy rozdział, więc jest swego rodzaju takim kulminacją tego wszystkiego, czego możemy doświadczyć w rozdziale pierwszym. Pierwszy rozdział albumu nazywa się I Can Almost See You, a drugi rozdział The Art of Falling. I Paper Streets jest tym momentem przełomowym dla naszego bohatera, w którym zaczyna rozumieć pewne rzeczy i podążać inną ścieżką niż podążał do tej pory. Musicie to wychwycić sami. Jest też takie nasze spełnienie obietnicy. Kiedy mówiliśmy na samym początku tych vlogów, że album jest o wiele cięższy niż to, co znacie z naszej stajni do tej pory. Ten utwór jest bardzo ciężki. Powiedziałbym, że jest taki Igor powiedział, że on nie jest przez cały czas ciężki. Ja dla mnie ten utwór nie zwalnia ani na moment. Jest monumentalnie hymnowy przez cały czas.
Ponadto w tą sobotę nie pojawi się snippet tego utworu, ponieważ na niedzielę szykujemy dla Was coś znacznie lepszego. Lyric video całego utworu z całym tekstem pojawi się specjalnie dla Was już w niedzielę. Nie będzie to lyric video w stylu One Breath Away, do którego specjalnie nagrywaliśmy klip i jest.
Wiesz co, mi się wydaje, że to nie jest ważne. Mi się wydaje, że ważne jest to, że w niedzielę jest premiera utworu Paper Streets. Postanowiliśmy dać wam kolejny utwór. Tak, daliśmy wam kolejny utwór Paper Streets w niedzielę, więc jeżeli jeszcze zastanawiacie się, czy kupić nasz album, mamy nadzieję, że Paper Streets was do tego przekona.
Tak, zapraszamy na nasz fanpage i na naszego YouTube'a w niedzielę, kiedy pojawi się lyric video. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Nam się bardzo podoba. A samo lyric video, jak mówiłem, będzie dużo prostsze, ale mimo wszystko i tak damy się wszystko, żeby w swojej prostocie było jak najlepsze.